Cześć! Witam Cię na kanale Kierunek Kasa, miejscu, gdzie uczymy się, jak wyrwać się z błędnego koła życia od pierwszego do pierwszego i w końcu zbudować coś, co daje prawdziwą wolność finansową. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to pamiętaj, ten kanał to Twoja mapa, jak zmienić mentalność i zacząć działać jak ludzie bogaci. A jeśli już tu bywasz, to dziś usłyszysz moją osobistą historię, jak zmieniłem sposób myślenia, jak zaczęła się moja przygoda z inwestowaniem i jak to wszystko sprawiło, że zacząłem zarabiać więcej. Powiem Ci coś szczerze. Przez lata wierzyłem, że im ciężej będę pracował, tym szybciej osiągnę finansowy sukces. Brzmi logicznie, prawda? Praca równa się pieniądze. Ale w praktyce wyglądało to tak. Więcej pracy, więcej zmęczenia, a w portfelu wcale nie więcej pieniędzy. I wtedy wydarzyło się coś, co zmieniło bieg mojego życia. Odkryłem kryptowaluty. To był mój pierwszy krok do zupełnie innego myślenia o pieniądzach. Zanim wejdę w temat krypto, musisz zrozumieć, z jakiego punktu startowałem. Byłem klasycznym przykładem człowieka, który wierzy, że jedyna droga do lepszego życia to cięższa praca. Kiedy brakowało pieniędzy, brałem dodatkowe godziny. Kiedy chciałem coś kupić, kombinowałem, jak dorobić po pracy. Ale efekt był zawsze ten sam. Pracowałem więcej, a i tak żyłem od wypłaty do wypłaty. To właśnie jest mentalność biednych, wiara, że pieniądze są nagrodą za czas i wysiłek, żadnych aktywów, żadnego myślenia o przyszłości, po prostu. Dziś pracuję, więc dziś mam, jutro nie pracuję, więc jutro nie mam. I wtedy pojawił się temat kryptowalut. Na początku brzmiało to jak science fiction. Bitcoin, wirtualne monety, portfel online. Sam się z tego śmiałem. Ale z czasem zacząłem czytać coraz więcej. Zobaczyłem, że za tym stoi technologia, która może zmienić cały świat finansów. Wszyscy wokół mówili, to bańka, to się zawali, to hazard. Ale w mojej głowie zapaliła się lampka, a co jeśli właśnie tu jest szansa, żeby wyjść z tego błędnego koła? I tak kupiłem swoje pierwsze krypto. Kwota była niewielka, kilkadziesiąt złotych. Ale to nie o kwotę chodziło. To była pierwsza decyzja, w której nie myślałem jak biedny człowiek, nie pytałem, czy mnie na to stać, tylko co mogę zrobić, żeby spróbować czegoś nowego. Nie będę ściemniać, to była jazda bez trzymanki. Kurs potrafił rosnąć 50% w tydzień, a potem spadać równie szybko. Pamiętam, jak raz obudziłem się rano i zobaczyłem, że wartość mojego portfela spadła o połowę. Szok, emocje. Wtedy nauczyłem się dwóch rzeczy. Inwestowanie to nie kasyno. Jeśli chcesz traktować to poważnie, musisz patrzeć długoterminowo. Emocje są twoim największym wrogiem. Bogaci ludzie nie podejmują decyzji na podstawie paniki czy euforii. Oni mają strategię. To doświadczenie z krypto otworzyło mi oczy na cały świat inwestycji. Zrozumiałem, że pieniądze mogą dla mnie pracować, że mogę zarobić nawet wtedy, gdy śpię. To był mój pierwszy smak dochodu pasywnego.
Kiedy już przełamałem tę barierę strachu, naturalnie zacząłem interesować się innymi aktywami. Trafiłem na temat akcji dywidendowych i REIT-ów, funduszy nieruchomości, które wypłacają część zysków inwestorom. To było dla mnie odkrycie, nie muszę mieć milionów, żeby zarabiać na nieruchomościach. Mogę kupić jednostki REIT-u i czerpać z tego dywidendy. I tak moje podejście zaczęło się zmieniać. Zamiast pytać, jak zarobić więcej godzinami pracy, zacząłem pytać, jak mogę zbudować system, który będzie generował pieniądze bez mojego udziału. Ale inwestowanie to tylko część układanki. Największa zmiana dokonała się w mojej głowie. Zrozumiałem, że jeśli każdą dodatkową złotówkę będę wydawał na gadżety, ubrania czy nowy telefon, nigdy nie wyjdę z wyścigu szczurów. Dlatego zmieniłem priorytety. Każda nadwyżka trafiała najpierw w aktywa. Najpierw małe rzeczy, krypto, kilka akcji, REIT-y i kursy, które rozwijały moje umiejętności. To była trudna zmiana, bo mentalność biednych mówi: zarobiłeś więcej, to zasłużyłeś, wydaj. Mentalność bogatych mówi: zarobiłeś więcej, więc zainwestuj, pomnóż, niech pracuje dla ciebie. Ogromny wpływ miało też to, z kim się otaczałem. Kiedy byłem w gronie ludzi, którzy ciągle narzekali, sam narzekałem. Ale kiedy zacząłem poznawać osoby, które inwestują, które mówią o wolności finansowej, które planują, nagle moje myślenie poszło w górę. To wtedy zrozumiałem, że wolność finansowa to nie tylko pieniądze. To styl życia, to sposób patrzenia na świat. To decyzja, że zamiast być ofiarą systemu, zaczynasz budować własny. I właśnie tak zacząłem zarabiać więcej. Nie dlatego, że wygrałem na loterii, nie dlatego, że dostałem wymarzoną podwyżkę, ale dlatego, że zmieniłem swoją mentalność. Kryptowaluty były dla mnie pierwszym krokiem. Pokazały mi, że można myśleć inaczej. Potem przyszły akcje, REIT-y, inwestycje w siebie. Ale fundamentem wszystkiego była zmiana w głowie, z biednego sposobu myślenia na mentalność bogatych. Dlatego mam dla ciebie jedno pytanie. Czy ty jesteś gotów zrobić swój pierwszy krok? Może to będzie kryptowaluta, może pierwsza akcja, a może po prostu odłożenie 10% dochodu. Nieważne jak zaczniesz, ważne, żebyś zaczął. Jeśli ten film dał ci wartość, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Kierunek Kasa i napisz w komentarzu: chcę wolności finansowej. A jeśli masz już swoje doświadczenia z kryptowalutami, to podziel się, bo może twoja historia zainspiruje innych. Pamiętaj, wolność finansowa zaczyna się w głowie. Twój kierunek to kierunek kasa.